Chronica Principum Poloniae, Kronika Cesarstwa Polańskiego, czytanie trzynaste, rozdział sześćdziesiąty piąty. Jesteśmy w czasach właśnie Henryka Brodatego, Konrada Mazowieckiego. <clears throat> Czyli pod koniec stu dziewięćdziesięciu dwóch lat rozbicia dzielnicowego. Kiedy to właśnie Kościół, Krzyżacy, wstawiając tutaj Krzyżaków, umocnił się na naszych ziemiach. Kiedy rozpoczął się po prostu dalszy etap rozkładania na łopatki naszego państwa. Rozdział sześćdziesiąty piąty. Tak onego Henryka z brodą żona jego święta Jadwiga ciągle w miłosierności wspierała, za przeszłą wrogość łagodząc między braćmi Henrykiem i Konradem, ich synami, zachętę dając, by nie wzeszło ziarno nienawiści. Co było tym wszystkim najważniejsze, że Henryk Konrada, jako ojciec młodszego swego syna, za córkę księcia Saksonii wydał. Słyszycie? Znowu Saksonii. Przeznaczył mu część ziemi lubuskiej i Łużyce jemu przypisał. Henrykowi, starszemu synowi Pol- Polonię, Polanię ogólnie przypisał. Gdy to odkrył Konrad, wielce przeklinał Teutonów, tak, Teutonikos, Teutonów, którzy z różnych stron dzielnic Polani, Polan armię zbierali i brata, który wraz z Teutonami, będącymi na, na Silesii, czyli Śląsku, ziemi, chciał go pozbawić. Rodzice tedy się starali, by między synami zło nie narastało. Ojciec Głogów, a matka Niemcz, Nympcz, tak, objęli synom przeobiecane, co pomiędzy Legnicą i Złotoryją się znajduje, które się nazywa Studnica lub Ruffa. Spotkali się skonfliktowani. Tamże Henryk z Teutonami przybył, a także żołnierze Polani i inni. Wielu z Polan z części Konrada zostało zabitych, po czym rozpoczęto odwrót, oddając pole starcia zwycięzcom. Konrad, widząc to i chcąc chronić życie do ojca, uszedł. Po wsparcie pochwycony został obok Głogowa. Wreszcie na pustelni tarnawskiej osiadł gdzie polowaniu się oddawał i z konia zleciał, kark sobie złamawszy, zwany jest. W istocie matka święta Jadwiga na pogrzeb wołając w ciszy, tu żałobie, jakby on nie umarł, lecz chory jeno był, tak rzekła na odwrót, na pozór. Tylko udaje chorego do pochówku, acz jego zgon jest niepewny dla mnie, zanim krew niewinną by utoczył, nie, z nierozwagi. Potem udała się na pogrzeb syna, jak się czyni przy chorym w łożu, wołając, a nie do trupa. Rozdział sześćdziesiąty szósty. Cóże było dalej? Nastał bogobojny książę Henryk Brodaty, mając złe wspomnienia, kiedy w przeszłości w Nakle książę Leszek zginął, o czym wyżej była mowa, co pod kierunkiem i przeniewierstwem Ottona czy Odona miało miejsce, co czyny oznaczało hańbiące. Co opowiedziano, a i o ranieniu, a co również o wypędzeniu brata Odona, czyli innego syna Odona Mieszkowica, Władysławem, Władysław Odonic, zwanego, który za tym sprawstwem tą mocą zadaną od Odona ostał na, na, na Silesii, czyli na Śląsku, a chciał jako syn swego ojca, prawy dziedzic, uzyskać ochronę przed Władysławem Laskonogim. Odon, rzeczony syn, wzrastał siłę, zajął ziemię Pomorza pomiędzy Kaliszem a Pyzdrami i on również zbudował zamek w Śremie nad Wartą. Bratanek Henryka Brodatego z Adelhajdy, tak, z Adelajdy, Zbysława, pozostawiony był od Dypolda drugiego, księcia margrabiego Marchii, Moraw, a ona z czwórką dzieci do króla Bohemii, co wiadomie pobieżała. Została przeoryszą w Trzebnicy, tam zmarła i została pochowana. Wedle reguły jednego syna Adelajdy, czyli Dypolda trzeciego, nocnym obyczajem z rozkazu wtargnąwszy do obozu, zabili. Drugi syn tejże Adelajdy, Adelajdy Bolesław Szczepiołka, przez pogan był zgładzony i w nawie kościoła w Lubiążu spoczywa, a trzeci jej syn Przemysław leży w Trzebnicy pod ołtarzem pochowany. Czwarty zwany Dypoldus, Otto Dypoldowic, odszedł od świata w Magdeburgu i tam dokonano jego pochówku. Rozdział sześćdziesiąty siódmy.
Tak oto pobożny książę z błogosławioną żoną Jadwigą niemal trzydzieści lat prawdziwej miłości i wespół trwali, powstrzymując się dwustronnie od złączenia w łożu, czego chwalebnym znakiem tonsura klerycka, czyli mnisi sposób strzyżenia włosów na głowie, i broda, na który to sposób Henryk właśnie ten brodaty się nosił. I on właśnie poprowadził tą trzecią krucjatę później właśnie na tutaj na Prusy litewskie, na Konrada Mazowieckiego. Ja przeciwko Konradowi właśnie Mazowieckiemu. Chwila nastąpiła w połączeniu przerwy. Dalej czytam sześćdziesiąty siódmy rozdział. Mówiliśmy o Henryku Brodatym, tak, się nosił właśnie jak mnich i on poprowadził tą trzecią krucjatę tysiąc dwieście bodajże dwudziesty drugi na, na właśnie na Prusy zwycięską. No i rozpoczęła się wtedy krwawa chrystianizacja Prus, tak się zainstalowali krzyżacy tam właśnie. Z biskupem Chrystianem na czele. Później. Stąd się <clears throat> Henryk się nosił z brodą, stąd i nazwa powszechna Brodaty. To się więc ostatecznie przeniosło na jego następców. W Krośnie Odrzańskim dnia szczęsnego dziewiętnastego marca żywot zakończył, a to przypisują, iże w klasztorze trzebnickim, który z wielką troską niedawno był złożony i hojnie przez jego pobożność uposażony, w roku tysiąc dwieście trzydziestym ósmym uroczyście, jak przystało na księcia, spoczął. Tenże więc Henryk z mocy ufundowania zasłużył, by w tym kościele henrykowskim spocząć, a nawet jeśli nie sam z siebie, to przez wsparcie swoje udzielone za pośrednictwem kancelisty, sekretarza Mikołaja, ten klasztor stworzył, jak to opisano o nim. O życiu tegoż księcia wiele powiedziano, a po śmierci jego cuda się okazały szczęśliwe i jego żony Jadwigi Świętej, co i o ich życiu świętym się opowiada ogólnie. Tym trzeba się radować jako ich świętymi żywotami, do nich się odwoływać jako żywotów wprawdzie pełnych, by zwołały głosem swoim, byśmy uczestniczyli w nich jako poszczególni ludzie, co uważam, iż to, to uważa oczywiście Piotr z Byczyny jako kaznodzieja. I to, co Bóg dał, kanonik, nam w życiu, a i co w cudzie przemienienia śmierci ludzkiej w życie wieczne. Znakiem jest rzeczy tam dokładniej to jest opisane. Rozdział sześćdziesiąty ósmy. To o tym traktuje księciu Henryku, synu świętej Jadwigi, i jego śmierci pobożny książę Henryk nastał po Henryku, syn jego, kiedy to pierworodny Bolesław odszedł nie rządził. Naród wtedy tartarski, piekielników, jakby z piekła z podziemi się pojawił, z najazdem, gwałtem najeżdżając. Muszę sprawdzić.
Ungarian, no Ungarów, dobra, Węgrów, Sandomierszczyznę, Kraków i, Ślą- i Silesię, czyli Śląsk, które sponiewierał, wycinając wszystkich wierzących w Chrystusa, którzy tam byli. Kiedy podeszli niemal pod Legnicę Tatarzy i zalegli do miejsca, co teraz Walsztar się zowie, spotkali tam się niewierni z księciem, z ludźmi jego w wierze katolickiej, pozostającymi wyznawcami Boga, wierzącymi w sąd ostateczny. Biada! Padł i bez wątpienia wówczas stało się, że ofiarę tę najwyższą poniósł dla swych poddanych, że im siebie dał. W roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym naszej ery, piątej Idy Kwietniowej, został pochowany w klasztorze świętego Jakuba u wrocławskich Franciszkanów, u braci wrocławskich i tam spoczywa w pokoju. Taką wspaniałą śmiercią książę zmarł, cztery zostawiwszy córki, dwie, które wydane były ze, za synów Konrada, księcia Mazowsza. I tu bym polemizował. Co chyba chodziło o tego drugiego syna jego, dobra. Co było powiedziane? Dwie z pozostałych żyły w Trzebnicy, z których jedna była porwana przez Bolesława starszego brata, który wydał ją za żonę Przemysławowi, księciu Gniezna. Ostatnia, której ciało było niedorozwinięte, w Trzebnicy pozostała, jednak nad tym ciałem umysłem zapanowała. Zaś wsta- za wstawiennictwem świętej Jadwigi, jej babki, matki, do klasztoru świętej Klary Klarysek we Wrocławiu poszła, by Bogu służby swoje ofiarować. Oprócz tego czterech miał synów ów Henryk, zgładzony przez Tatarów, którzy następowali z, panny, z pani Anny, siostry króla Bohemii, Poręki. Anna, która była córką króla Otokara, Przemysław Otokar pierwszy, spoczywa w klasztorze świętej Klary wymienionym wcześniej, który sama stworzyła i fundowała. Synowie ci to Bolesław Legnicki, Łysy, czyli Bolesław drugi Rogatka, Henryk Wrocławski, zwany Białym, Konrad Głogowski, książę, czyli Konrad pierwszy Głogowski i arcybiskup Władysław z Salzburga, Władysław Wrocławski. Miał on ponadto jeszcze dwie córki z tego związku, Elżbietę i Anetę, Agnieszka Wrocławska. Po śmierci ojca, rozdział sześćdziesiąty dziewiąty. Po śmierci ojca powinna ziemia Silesii, tak, Sle, Sle, Ślezan, odetchnąć, lecz stało się inaczej po tym zdarzeniu. Starszy brat Bolesław Łysy przeciw braciom młodszym trzy wyprawy począł, oblegając Wrocław. A gdy młodziankiem był jeszcze według prawa niemieckiego, y, jakiego? Prawa teutońskiego, Teutonów lokował, nie siłą, lecz bez niej dobrowolnie, a gdy było im niełatwo, umów osadniczych zasadźcych bronił, umowy osadnicze egzekwował, nie naginając ich. Bolesław bowiem miał wzgląd na wielu zbiegłych z różnych stron Teutonów, zebranych w jednym miejscu nie tylko bez ziemi, lecz również ofiary pożarów i innych zniszczeń. Złe to zaprawdę było, co się stało w Nowoforo, czyli w Nowym Miasteczku. Porówni w kościele, co przy cmentarzu, do którego się schronili, przez podpalenie pięciuset ludzi uśmiercono. A jeszcze zło powiększono obozami najeźdźców w tej ziemi urządzonymi, z których to obecności tam same były uszczerbki. A jeszcze tenże Bolesław od braci swoich odłączył zamek lubuski z ziemią brandenburską. Brambors? Janowi porówni, porówni pierwszemu Ottonowi, jakoż Brandenburgii biskupowi, a obok grunty własne legnickie, a wewnątrz tych granic obozy najeźdźców, co oznaczało przemoc wobec ubogich, którzy zostali bez koni i boso bez sług. Z niejakim Suriano wyglądał posłańca w tej nicości nędzy, co i dobrze, chcąc innych do złego przyciągnąć. Nie dziwi, że na, os- na ostatku boska zemsta dosięga napastników. Smutne to jest, że wielu książąt nie uważa i zawsze z potu trudu prostych ludzi reszta łupów dla nich przypada, z czego się cieszą, chowając to w spichlerze, ciągle nienasyceni. To są książęta bez charakteru, zamiast przychylność mieć do obrony sierot i wdów, a nawet się z tej możliwości cieszyć, są jak złodzieje i zbóje, grabiąc ich mienie, nawet jeśli nie sami bezpośrednio, a przy pomocy innych, co i tak jest jeszcze bardziej haniebne, bo zło umacnia, gdyż wspierając takich złodziei, którzy by, któż by wątpił, że robią wszystko, by zło jeszcze wzmóc. Bez wątpienia są to książęta, którzy będą w niesławie jak i ich spadkobiercy, a choćby pokutę zadaną się nawrócili, przed potępieniem wiecznym i tak nie uciekną. To nawet książąt dotyczy. Koniec czytania trzynastego. Sława, bracia i siostry.